Panie Piotrze, zacięte derby, derby, remis. Jak się panu podobał ten, ten mecz?
No tak, przede wszystkim e, był to bardzo emocjonujący pojedynek. E, myślę, że remis jest wynikiem sprawiedliwym. Kibice być może nie są usatysfakcjonowani wynikiem, bo chcieliby, żeby gospodarze wygrali. Natomiast e, Stal do końca walczyła o pozytywny wynik. No mnie osobiście się podobał mój kolega Piotrek Protasiewicz i myślę, że to dzięki niemu dzisiaj Falubaz nie przegrał tego pojedynku. Ale remis chyba nie krzywdzi żadnej drużyny, przede wszystkim drużyny Falubazu, która wystartuje najprawdopodobniej w playoffach i wtedy będę trzymał kciuki za to, żeby zdobyła Mistrzostwo Polski.
Pan na bieżąco śledzi wyniki Falubazu, czy to tak epizodycznie, <laughs> epizodyczna wizyta na Wrocławsku?
Na bieżąco, z racji tego, że działa tutaj Akademia Falubazu, jeśli chodzi o piłkę nożną dla dzieci, której, która również współpracuje z Akademią Reissa. Tutaj na ziemi lubuskiej jest Akademia Falubazu i dlatego ja również kibicuję drużynie żużlowej Falubazu, a przede wszystkim dlatego również, że znam dobrze Roberta Dowhana i Piotra Protasiewicza. Dzisiaj trzymałem kciuki za Piotra, który stanął na wysokości zadania, jechał dzisiaj świetnie. Piotrek, gratulacje, świetny występ i mam nadzieję, że poprowadzisz drużynę w playoffach do Mistrzostwa Polski.
A jak ten Falubaz pan w tym sezonie ocenia? To jest słabsza drużyna niż w poprzednich latach. Czy jak to wygląda pana zdaniem?
Myślę, że kibice przyzwyczaili się do tego, że Falubaz wygrywa większość pojedynków. Dzisiaj naprawdę e, muszą zawodnicy e, się bardzo napracować, żeby zwyciężyć, ale, ale to dodaje takiego troszkę smaczku, jest więcej emocji, bo dzisiaj drużyna Falubazu nie jest faworytem, e, dlatego będziemy trzymać kciuki, żeby faworyt tym razem nie wygrał ligi, tylko drużyna Falubazu.
To z kim Falubaz pojedzie w finale?
E, no trudno powiedzieć, silna jest, silny jest zespół z Tarnowa, jeśli się nie mylę, ale być może zobaczymy właśnie finał taki, jak to było w dzisiejszym spotkaniu.